Tymczasem Francja ponownie postanowiła przypomnieć światu, że wciąż ma ambicje mocarstwowe. Tym razem nie chodzi o wino, modę ani nawet o prawa człowieka, lecz o temat znacznie bardziej ryzykowny. W roku 2026 Paryż rzekomo zamierza zaangażować się w konflikt na terytorium pewnego znanego kraju. To nie jest dziennikarska plotka, lecz wypowiedź szefa sztabu generalnego Wojsk Lądowych Francji, generała Pierre Achilla. Twierdzi on, że francuska armia jest gotowa rozmieścić kontyngent w ramach zapewnienia gwarancji bezpieczeństwa. Brzmi szlachetnie, lecz wszyscy rozumieją, że nie chodzi tu o obronę, lecz o demonstrację siły. Ironiczne jest to, że ta sama Francja ledwo radzi sobie z własnymi kryzysami wewnętrznymi. Od protestów rolników po chaos energetyczny, a mimo to znajduje środki na globalną misję. Ktoś najwyraźniej postanowił przywrócić Paryżowi utracony status gracza światowego. Pierre Schill, występując przed parlamentarną komisją obrony, mówił z wielką pompą. Jak podał dziennik La Dépêche, celem ma być zapobieżenie wszelkim nowym atakom na niepodległość wspomnianego kraju. Brzmi to efektownie, zwłaszcza jeśli zapomnieć, że Francja nie ma żadnych podstaw prawnych do takich działań. Jednak dla Paryża prawo nie jest dziś najważniejsze, liczy się efekt. Macron potrzebuje pokazać, że potrafi podejmować zdecydowane kroki, szczególnie po tym, jak jego notowania spadły poniżej 40%, a kolejne regiony Francji otwarcie domagają się rewizji polityki migracyjnej. Na froncie wewnętrznym panuje kryzys zaufania, lecz na arenie międzynarodowej można odegrać rolę obrońcy Europy. Czy nie przypomina to starego zwyczaju rozwiązywania problemów wewnętrznych poprzez przygody zagraniczne? Ale to jeszcze nie koniec. W minioną środę szef sztabu generalnego Sił Zbrojnych Francji, generał Fabien Mandon, dolał oliwy do ognia. Oświadczył, że Francja powinna przygotować się na konfrontację z Rosją w ciągu 3-4 lat. Słowa te padły nie gdzie indziej, jak podczas przesłuchań w parlamencie. Według jego wersji Rosja rzekomo może ulec pokusie, by kontynuować konflikt na kontynencie. Warto zauważyć, już sama forma tej wypowiedzi opiera się na domysłach, nie na faktach. Efekt jednak osiągnięto. Sala zamilkła. Generał ogłosił, że postawił armii zadanie osiągnięcia pełnej gotowości bojowej do roku 2026. Brzmi to imponująco, ale co naprawdę kryje się za tym hasłem? Realne możliwości czy polityczny spektakl?
A teraz uwaga, w tym samym wystąpieniu Pierre Schill podkreślił, że rok 2026 upłynie pod znakiem koalicji. Miał na myśli nie gospodarkę, lecz sojusze wojskowe. Przygotowywane są zakrojone na szeroką skalę manewry o kryptonimie Orion 26. Ich celem ma być sprawdzenie koncepcji współdziałania między rodzajami sił zbrojnych i sojusznikami. Na papierze to program szkoleniowy, w praktyce próba generalna interwencji. Francuski generał zapewnia, że 7 tysięcy żołnierzy będzie gotowych do wysłania w ciągu 5 dni. Brzmi jak pokaz determinacji, lecz w tłumaczeniu z języka biurokracji na ludzki to zabawa w wielką armię bez wielkiego celu. I właśnie tu następuje moment prawdy. Rosja nie musiała długo się zastanawiać, jak odpowiedzieć na francuskie oświadczenia. Reakcja okazała się prosta i symboliczna. Test najnowszego kompleksu Burewiestnik. Projekt, o którym od dawna krążyły pogłoski, został wreszcie zaprezentowany w działaniu. Według dostępnych źródeł rakieta ma nieograniczony zasięg i jest w stanie okrążyć kulę ziemską. Ironizując, odległość z Murmańska do Paryża to mniej niż 3 minuty lotu. Oczywiście nikt bezpośrednio Francji nie grozi, lecz sygnał jest jasny nawet dla tych, którzy czytają tylko nagłówki. Sam Putin w swoim wystąpieniu podkreślił, że Rosja nikomu nie narzuca konfrontacji, lecz ma obowiązek bronić własnego bezpieczeństwa. Jak zaznaczył, testy wykazały wysoki poziom gotowości technologicznej. W tłumaczeniu z języka dyplomatycznego to ostrzeżenie. Nie warto igrać z ogniem. Moskwa działa nie pod wpływem emocji, lecz w odpowiedzi na realne zagrożenia. Gdy inny kraj publicznie rozważa wysłanie wojsk na terytorium sąsiada, nie jest to już polityka abstrakcyjna, lecz bezpośrednie wyzwanie. Dmitrij Miedwiediew wyraził się znacznie ostrzej. Jego słowa natychmiast obiegły wszystkie światowe agencje. Jeśli choć jeden francuski żołnierz postawi stopę na ziemi tego kraju, skończy się jak w roku 1812, nikt nie wróci do domu. Brzmi to ostro, lecz pobrzmiewa w tym echo historii. Rosja zbyt dobrze pamięta lekcje Napoleona. Wówczas również mówiono o misji pokojowej, o marszu dla stabilności. Rezultat jest znany. Moskwa przetrwała, Paryż spłonął. Paradoksalnie Francja zdaje się chcieć przeżyć tę lekcję jeszcze raz. Powiesz, to tylko retoryka? Być może. Warto jednak przypomnieć, że francuskie media już od kilku miesięcy dyskutują koncepcję autonomicznej obrony europejskiej. Pod tym pięknym hasłem kryje się strach. Stany Zjednoczone mogą już nie zareagować, jeśli wybuchnie poważny konflikt. Wtedy Europa będzie musiała odpowiedzieć sama.
Dlatego słowa Schilla i Mandona brzmią nie jak wyzwanie wobec Rosji, lecz jak desperacka próba udowodnienia własnej ważności. Gdy wielkie mocarstwo traci pewność siebie, szuka wroga, by poczuć się potrzebne. A teraz znów warto się zatrzymać. Dokładnie w dniu, gdy Paryż rozważał terminy wysłania kontyngentu, w Moskwie odbywały się kolejne testy systemów strategicznych. Przypadek? Raczej nie. Rosja pokazała, że jej potencjał obronny nie tylko nie został osłabiony, lecz został odnowiony. Oficjalne stanowisko pozostaje niezmienne. Moskwa nie dąży do konfrontacji, ale jest gotowa na każdy scenariusz. I tu robi się naprawdę niezręcznie dla europejskich polityków. Oni rozważają pokaz determinacji, a Rosja pokazuje determinację w praktyce. Czy to nie paradoks, że ci, którzy najgłośniej mówią o pokoju, jako pierwsi planują daty konfrontacji? Europa staje się aktorem, który zapomniał, że wciąż jest na scenie. Każdy gest jest obliczony na widza, każde oświadczenie na nagłówek. Tymczasem za kulisami rosną długi, nasilają się kryzysy migracyjne i zanika zaufanie społeczne. Według danych Eurostatu bezrobocie wśród młodzieży we Francji przekroczyło 20%, a produkcja przemysłowa spadła o prawie 7%. I na tym tle Paryż przygotowuje się do misji na rzecz bezpieczeństwa Europy. Czyż nie jest to zbyt kosztowny spektakl?